Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj zrobimy sobie vloga, ale nie byle jakiego, bo wielkanocnego, także zapraszam do oglądania.
No i rozpoczniemy go sobie w miejscu, w którym właściwie wszystko się zaczęło, czyli tutaj u mojego taty w mieszkaniu. A dlaczego wszystko się zaczęło?
No bo tutaj, nie inaczej zacząłem nagrywanie, <laughs> po prostu tutaj na tle tego kaloryfera. Jeżeli jesteście stałymi widzami od naprawdę dawna, no to pewnie dobrze znacie te miejsce. A ten vlog, moi drodzy, będzie taką absolutną mieszanką wszystkiego, także lepiej oglądacie do końca. Początkowo miałem zrobić jakiegoś wielkanocnego moca, ale jednak pozostańmy przy pomyśle z vlogiem.
A no i warto jeszcze dodać, że ten vlog nagrywam w różnych odstępach czasowych, więc na przykład ten wstęp nagrywam 9 kwietnia.
Nie wiem, czy wy też, ale ja sobie tam czasami lubię porobić sobie swoje własne figurki. Zresztą ostatnio był też odcinek z customami, więc zapraszam. Ale tutaj chodzi mi o takie własnoręczne, takie wiecie, no z własnych jakby serii figurki. O, no i tutaj korzystając z okazji przedstawię wam mojego takiego wojownika. Zobaczcie, jak on wygląda. Tutaj mam taką fioletową pelerynę i idealnie ona pasuje po prostu właśnie pod te skrzydła z Hidden Side. Ta maska od duchów z Ninjago, dodatkowo główka od Burst Lloyda oraz tosik od tego no czaszkoksiężnika z Ninjago. Są to akurat moje figurkowe powtórki, bo miałem ich z magazynu wcześniej jeszcze zestawu, więc wiadomo, że tutaj nie używam akurat elementów, które wcześniej od minifigurek, które po prostu nie mam powtórzonych. No i tutaj dałem mu taką długą lansę. Tak dajcie znać w komentarzu, co o tej figurce sądzicie, bo mi się mega podoba. No dobra, to śniadanko i możemy zacząć dzień.
Aha, widzowie, no i teraz znajdujemy się już u mnie w Świętochłowicach, w sensie w moim mieszkaniu, nie u taty już. No i teraz będę sobie sprzątał ten pokój, bo jest czwartek i mam wolne, więc czemu nie?
A przydałoby się, bo już kurz <laughs> wygląda naprawdę potężnie. No i nadszedł czas, by ściągnąć smoka Kaja z ogrodów, bo tutaj, jeżeli tego nie widzieliście, ale na przykład na filmach dla wspierających na moim kanale to pokazywałem dość często, że właśnie na mojej tutaj, mojej konstrukcji właśnie ogrodu w mieście Ninjago zagościł smok Kaja i to już było naprawdę od dawna, chyba jakoś od października tutaj stał, dlatego teraz myślę, że przyszła pora idealnie, żeby po prostu go ściągnąć i założyć z powrotem wieżę, którą mam akurat tutaj. Zawsze się tego boję, ale ogrody pomyślnie przeniesione na stół, no i będą teraz czyszczone. No i dobra, ostatni update ogrodów. Udało się tutaj to wszystko posprzątać. Nieco inaczej poukładałem minifigurki. Tutaj na przykład no tym klasycznym Jayowi i Colowi dałem bronię z Epic Battle Setów. Tak samo zresztą jak Zane'owi dałem te shurikeny, a Kajowi miecz, ale to już wcześniej właśnie dawałem. No i Kajowi zrobiłem taką jakby małą, ognistą tutaj wiązkę energii, na której po prostu sobie skacze i będzie właśnie walczył z Whiplashem, a wcześniej tutaj po prostu był ten smok, ale teraz dałem sobie tą wieżę i wygląda to moim zdaniem całkiem fajnie.
Dobra widzowie, kolejna część sprzątania i teraz zrobiłem sobie taką mini podstawkę pod minifigurki z Ninja i myślę, że całkiem fajnie wygląda. Z tyłu dałem sobie te dwa sztandary, oczywiście jest to sztandar skradania i chyba z tego co pamiętam mądrości, ale tutaj już nie jestem pewien, bo wiadomo, to już recenzowałem w styczniu. W każdym bądź razie właśnie na podstawce ustawiłem sobie 5 z 6 ninja, ponieważ właśnie jeszcze nie mam Jaya, ale kiedy go będę miał, to już tutaj właśnie sobie zostawię wszystkich 6 ninja i myślę, że to wygląda całkiem ładnie. A dojo, słuchajcie, przeniosłem sobie tutaj, no i teraz poukładam sobie tutaj jeszcze minifigurki złotych ninja, natomiast to sobie tam gdzieś tam. Naprawdę bardzo dużo dzisiaj sobie pozmieniam tej rzeczy w moim pokoju, także oczywiście czekajcie do końca, bo pokażę wam końcowy efekt oczywiście, jak już skończę. Robota w re. Dobra widzowie, pokój jest posprzątany, tutaj widzicie właśnie dojo z złotymi minifigurkami ninja. Powyżej są oczywiście ogrody, tutaj jeszcze sezon 15 i 14, którego akurat nie ściągałem, tylko tam odkurzyłem troszeczkę. Tutaj jeszcze mamy AT-ST z Mando, tutaj się akurat nic nie zmieniło, aczkolwiek tutaj będzie stał, o tutaj, pewien Funko Pop, który na przykład jest na miniaturce tego odcinka, natomiast na hełmie tego szturmowca będzie sobie siedział Wolverine, albo jeszcze tutaj, bo tego jeszcze tutaj nie uzgodniłem sam ze sobą, to jeszcze sobie <laughs> zobaczę, jak go złożę. Właściwie jedyne, czego nie ściągałem, to makieta Hoth, choć troszeczkę by się przydało, bo zobaczcie, ile tutaj jest kurzu, ale jest na razie w takiej bardzo ładnej pozycji, mi się mega to podoba, więc tego nie chciałem ściągać. Tym bardziej, że ten kurz wygląda teraz jak śnieg, więc jest jeszcze bardziej realistycznie, jeżeli chodzi o makietę Hoth. No a tutaj po prostu jest posprzątane i właściwie też żadnych zmian nie uświadczymy. Jest tutaj również Garmadon w mojej customowej wersji, oczywiście z komiksów. Tutaj oczywiście dojo nie ma, aczkolwiek są takie luźne klocuszki, na przykład Smok Kaja albo taki oto postumencik z ogrodów. Natomiast tutaj oczywiście zagoszczą sobie zestawy z 16 sezonu, które już w czerwcu, także nie mogę się oczywiście ich doczekać. A tutaj na przykład są te minifigurki ninja w strojach z Evolution. Jest jeszcze moja półka Spider-Manów. No a tutaj taki rząd luźnych, fajnych rzeczy. A jeśli chodzi o świąteczne prezenty, to oczywiście dla bliskich już coś mam. Tutaj akurat w mojej szafeczce, o tutaj, ale to pokazałem dziwnie, mam nadzieję, że widzieliście. W każdym bądź razie tam ogólnie sobie składuję te prezenty dla moich bliskich, ponieważ na przykład moja babcia ma urodziny idealnie 17, czyli no Wielkanoc, także fajnie się złożyło. Moja mama ma akurat 20, czyli wtedy, kiedy wychodzi magazyn z Ninjago z Glutinusem, więc idealne po prostu daty. No i jeżeli chodzi o te prezenty, to właściwie chyba tak was średnio interesuje, tam są po prostu książki i jakieś czekolady, ale myślę, że prezenty, które ja dostanę, bardziej Was interesują. I chyba jasne jest, że nagrywam ten vlog wcześniej, przed Wielkanocą, dlatego jeszcze tych prezentów nie mam, więc pokażę Wam je po prostu tutaj na moim laptopie. No jeśli chodzi o pierwszą rzecz, to jest oczywiście rzecz, którą pokazywałem Wam na miniaturce tego odcinka. Jest to oczywiście figurka Funko. Jeżeli chodzi o tą figurkę, to jest to akurat Chase, czyli taki rzadszy właśnie okaz. Ja tam figurki Funko akurat zbieram, no i mam ich już kilka i naprawdę lubię tutaj właśnie te figureczki. No i ja akurat na ten Wielkanoc wybrałem sobie figurkę Teddy'ego Ricka. No i on wygląda tak, tutaj jest to ten z prawej, ma on taki jakby to powiedzieć, kurde Kamil, przecież masz kanał Family Friendly, nie możesz powiedzieć nic złego. Po prostu robił sobie śniadanko, no i niestety troszeczkę upaćkał się tutaj keczupem. Aczkolwiek właśnie ta wersja minifigurki, Jezu, jestem uzależniony od klocków. Figurki naszego Ricka prezentuje się tak, no i naprawdę mi się podoba, dlatego cieszę się z tego, że ją dostanę właśnie na Wielkanoc. No to lecimy dalej, mamy tutaj pierwszy zestaw z Lego, no i ostatni, który właśnie sobie zaliczyłem na święta. Jest to mój jedyny zakup, ponieważ ostatnio właśnie pomyślałem sobie, że chciałem troszkę to ograniczyć, w sensie ograniczyć troszeczkę klocki Lego, robić więcej takich swoich własnych odcinków na kanale, no i po prostu jakby no, tak jak mówię, ograniczyć troszeczkę te zakupy, bo mam tego naprawdę sporo, ale oczywiście nie mogło zabraknąć w moim koszyku takiego akcentu Lego. Jest to właśnie mech Wolverina, najnowsza tutaj kolekcja mechów z Marvela. No i ta minifigurka naprawdę wygląda świetnie. Ja tam akurat Wolverina głównie kojarzę i lubię z filmu Logan. Jeżeli chodzi o X-Menów, to jeszcze ich nie oglądałem, ale właśnie będę zamierzał, znaczy zamierzam sobie to obejrzeć i sobie to nadrobić, wszystkie te części. Aczkolwiek ten zestaw naprawdę bardzo mnie interesuje właśnie, no głównie przez minifigurkę, tak? I też przy okazji ogólnie, no właściwie przez tego mecha, bo też wygląda całkiem ładnie. Te pazury są po prostu fajne. No i też pudełko mi się mega podoba. Zwróćcie uwagę na ten design pudełka, to właśnie z tyłu jest jakby taki żółty promień światła. No i ten logo takiego klasycznego Wolverina, naprawdę to wygląda świetnie i też mega mnie przekonuje po prostu do zakupu, właściwie do otrzymania po prostu na święta, tak? Jeżeli chodzi o rzeczy bardziej takie użyteczne, nie jakieś takie zabawki i tak dalej, po prostu takie rzeczy codziennego użytku, no to właśnie zaliczyłem sobie tutaj również taką skropa akurat, bo lubię też ten sklep, nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy wy też lubicie. Zaliczyłem sobie taką oto saszeteczkę, właśnie taką jakby nerkę, no i ona jest na tyle fajna, że właśnie ma tutaj taki motyw przypinania sobie własnych napisów właśnie, można sobie takie napisy robić. Tutaj zobaczcie, że mamy taką jakby tabliczkę, no i za jej pomocą właśnie można sobie jakieś tam napisy tworzyć na tej saszetce. No i nie wiem, kiedy będę nagrywał odcinki, jakieś vlogi i tak dalej, to może sobie tam napiszę Lego Świat Kamila, bo ja wiem. W każdym bądź razie taka saszetka mi się przyda, ponieważ kiedyś taką miałem niebieską, no i teraz kiedy próbowałem ją <laughs> ubrać, to już była dla mnie zdecydowanie za mało, miałem ją jakiś czas temu. Jeżeli chodzi o kropa, to już dostanę właśnie taką jakby koszulko, bluzę, coś takiego. Jest to właśnie biało-czarna koszulka w stylu long sleeve, czyli taka właśnie jakby koszulka, która ma przedłużone rękawy. No i tutaj jest taki motyw jakby fioletowego auta na takim tle. Bardzo ładnie to wygląda moim zdaniem. Tak to wygląda jeszcze, zobaczcie sobie tutaj z wersją z długimi rękawami. Tak się prezentuje. No właśnie mamy takie białe rękawy i taką czarną jakby koszulkę po prostu na górze. Tak się to właśnie prezentuje. Ja oczywiście mam rozmiar S, <laughs> żeby nie było. No i ta koszulka jeszcze z tyłu po prostu jest taka zwyczajna, a tu jeszcze jakiś ziomek ją ma na sobie.
Także tak to wygląda, taką bluzę sobie również zażyczyłem. No i ostatnią rzeczą, którą właśnie sobie zażyczyłem na tę Wielkanoc, jest płyta Amfisbena od Young Ijiego oraz od Żabsona. Także tak ona prezentuje się właśnie tutaj na stronie Empiku. No i jest to naprawdę świetna płyta, nie wiem, czy słuchaliście, dajcie znać w komentarzu, czy właśnie słuchaliście tej płyty i czy wam się podoba. Ale no, naprawdę lubię właśnie tą płytę, mega mi się spodobała. Teraz słucham ją bardzo często właśnie, jeśli chodzi o Spotify i tak dalej, sobie po prostu ją przesłuchuję, ale tutaj właśnie też mi się przyda, jeśli chodzi o kolekcję płyt, to mam ich całkiem dużo. No i teraz oczywiście tutaj do moich kolekcji zagości. W ogóle zauważyłem, że mam 6% na laptopie, więc muszę <laughs> teraz już kończyć, ale i tak pokazałem wszystko, co chciałem, więc na dobre wyszło. Ale wiadomo, że chociaż prezenty są fajne i chyba każdy je lubi, to nie są one najważniejszą częścią tych świąt. No bo wiadomo, że najważniejszą częścią świąt jest radowanie się wspólnie z rodzinką albo ze znajomymi, po prostu ciesząc się z tego, że mamy Wielkanoc, no i że można sobie brykać po łące z czekoladowymi jajkami, nie wiem, co wy tam robicie w Wielkanoc. Ja akurat pewnie będę u dziadków, no i potem będę nagrywał jakieś tam odcinki, wiecie, o co chodzi. Także ja wam z tego miejsca bardzo serdecznie życzę wesołych świąt wielkanocnych, smacznych jajek albo jajka, nie wiem, ja nie jem jajek normalnych, tylko czekoladowe najwyżej, nie wiem. <laughs> Ja tam wolę jajecznicę, ale dajcie znać w komentarzu, jakie wy najbardziej jajka lubicie. Takie pytanie w ogóle. No i smacznej marchewki, smacznego żurku i nie wiem, co tam jeszcze jecie. W każdym bądź razie jak najlepszych świąt Wielkanocy, no i też masy prezentów. Napiszcie w komentarzu w ogóle, co wy sobie zażyczyliście na Wielkanoc. W momencie, kiedy to wrzucam, prawdopodobnie jest 16, czyli jutro dostanę te wszystkie prezenty, także bardzo fajnie. Też na społeczności pewnie wam po prostu je pokażę i tyle. A recenzję Mecha Wolverina też możecie się spodziewać na kanale, bo jak żeby inaczej. No dobra, pokój posprzątany, prezenty pokazane. No to teraz czas na relaks przy odcinku Brodatego Geka. Akurat padło na Lego Duplo. <laughs> Dobra widzowie, dzisiaj okazało się, że jest 14 kwietnia i wychodzi najnowszy numer magazynu LEGO Marvel, w którym otrzymujemy minifigurkę Lokiego, czyli jednego z moich ulubionych postaci z Marvela. Także no widzowie, nie mogło być inaczej i musimy udać się po ten magazyn właśnie teraz do sklepu. No i widzowie, patrzcie, jaka pogoda zarąbista. No to lecimy. No i mamy magazyn, więc lecimy do domu zrobić szybki przegląd. Magazyn naturalnie kosztuje 15 zł bez jednego grosza i otrzymujemy tutaj minifigurkę naszego oczywiście Lokiego, także naprawdę super, super dodatek. Ja pamiętam, że oglądałem serial Loki i mi się naprawdę mega podobał, dlatego tutaj jestem już zadowolony na samym wstępie. No i dobra, otwieramy sobie sam magazyn.
Tutaj jeszcze gazetka musi nam wyjść, folia idzie na bok. No i mamy naszą minifigurkę, którą zajmiemy się za chwileczkę, ale zobaczmy sobie jeszcze tak w skrócie nasz komiks, nasz magazyn. Tutaj widzimy właśnie naprawdę ładne tło z Lokim. No i oczywiście taki spis treści, jakieś tam zadania i łamigłówki, a nas interesuje tylko to, co zobaczymy w przyszłym numerze. I mamy tutaj Kapitana Amerykę. No minifigurka taka ok, w sumie jeszcze go nie miałem, poprzedni numer właśnie z nim pominąłem. Aczkolwiek mamy tutaj naprawdę super rzecz, czyli Tesseract w formie tego elementu jakby głowy z Minecrafta. Tutaj w ogóle jak o Minecrafcie to właśnie mamy <laughs> zaprezentowany przyszły numer oraz magazyn z Ninjago, którego też recenzja na kanale się oczywiście pojawi. W każdym bądź razie Tesseract naprawdę bardzo ładny element i dlatego po prostu będzie warto kupić ten numer. Dodatkowo kapitan ma jakiś tam jetpack, więc też spoko. Tutaj jakieś tam City, tu w ogóle mega ładnie wyglądająca Kapitan Marvel, naprawdę super to się prezentuje. A z tyłu magazyn z Jurassic World, też mnie tak średnio interesuje. Ale dobra, przejdźmy sobie teraz do najważniejszej części tego magazynu, czyli oczywiście minifigurki Lokiego. No i tak prezentuje się nasza minifigurka na tle innych Lokich, których posiadam. I przede wszystkim muszę wam powiedzieć, że minifigurka zrobiła na mnie naprawdę wielkie wrażenie. A dlaczego? Ponieważ mamy tutaj ten element hełmu, który w podróbce, która stoi o tam, był naprawdę straszny, mega giętki, mega źle wykonany po prostu, no słaby. No zobaczcie, jak on się gnie, masakra. Wywalaj stąd w ogóle, co tutaj robisz. A ten element jest naprawdę świetnie wytrzymały. Co prawda jest on z gumy, aczkolwiek naprawdę takiej mocnej. No i oczywiście na Lego się tutaj nie można zawieść, jest to naprawdę świetnie wykonane. Dodatkowo torsik naprawdę wygląda tutaj cudownie, z tyłu również, naprawdę dużo detali i mega mi się to podoba. No i nóżki nadrukowane, ale to tam akurat pal licho. Natomiast naprawdę bardzo fajna jest również taka zielona pelerynka. No i tutaj również ten oczywiście jego element laski razem z niebieskim groszkiem też to fajnie wygląda. No i tutaj jedyne, do czego bym się przyczepił, to tylko wyraz twarzy, ponieważ niestety jest to ten wyraz twarzy, którego widzieliśmy wielokrotnie na przykład w zestawach ze Star Wars albo z innych tam serii, aczkolwiek tutaj zdecydowanie bardziej preferuję właśnie główkę z minifigurek kolekcjonerskich, przez co właśnie widać, jak te figurki się między sobą różnią, ale i tak jest naprawdę super, jeżeli chodzi o tego Lokiego, mega mi się podoba, a tu jeszcze taki Kroki Loki sobie stoi, także naprawdę no magazyn mega się opłaca i oczywiście polecam go zakupić jak najszybciej, bo potem może zniknąć z kiosków.
Także to no myślę, że to by było na tyle, także ja wam dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka na tym kanale. Dajcie znać w komentarzu, jak wy spędzacie Wielkanoc w tym roku oraz nie zapomnijcie o subskrypcji a dzwoneczkiem, byście nie przegapili kolejnych tego typu odcinków albo innego typu, po prostu normalnych odcinków o Lego, nie wiem. W każdym bądź razie dajcie też oczywiście łapeczkę w górę, żeby pokazać mi, czy ten vlog wam się podobał, czy może raczej nie. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!